Pochodzi z Bydgoszczy, kiedy nie ma innych możliwości, podróżuje autostopem. Ale na pojazd nie czeka zwykle dłużej niż czterdzieści minut, bo zwyczajnie szkoda mu czasu. Spędził go mnóstwo w Laosie i choć zna ten kraj świetnie, skromnie dodaje, że dopiero go odkrywa. Jest miłośnikiem i smakoszem kawy, a jej gatunki i niezwykłość poznał właśnie w Laosie. Moim i Państwa gościem jest Piotr Wnuk, odkrywca, podróżnik, a nawet trochę włóczykij, który zawitał do Tucholi, aby spotkać się z młodzieżą, której z niezwykłą swadą opowiedział o swojej podróży do Laosu.
Opowiem Wam o Laosie, ale przede wszystkim o terenach nieindustrialnych, o terenach wioskowych, ponieważ duże miasta takie jak Vientiane, Luang Prabang, Mangkouach dynamicznie, jest tam mnóstwo inwestycji, centra handlowe pojawiają się, natomiast ja chcę opowiedzieć o ludowych zwyczajach, o przesądach, ale też chcę ukazać to rozwarstwienie ekonomiczne, które na tych terenach wioskowych jest widoczne najmocniej. W Laosie byłem trzykrotnie i miałem taką wspaniałą przygodę w dwa tysiące szesnastym roku. Jak byłem w Steng Trung, to takie miasteczko w Kambodży. Tam niestety nie powiodły się moje negocjacje, jeżeli chodzi o dojechanie do granicy i spróbowałem złapać stopa. Miałem siedemdziesiąt kilometrów do checkpointu i miałem taką wspaniałą przygodę, bo udało mi się capnąć taką cudną młockarnię i pan tutaj wrzucał ryż, tutaj, y, plewy wylatywały tędy. No, głównym takim moim celem jest trafienie do młodzieży i powiedzenie jak najwięcej o kulturze, ale też uświadomienie, że nadal jest wiele miejsc czy też krajów na naszym globie, które są niezwykle rozwarstwione ekonomicznie, gospodarczo i tereny wioskowe, nieindustrialne wyglądają zupełnie inaczej niż te duże miasta, w których jest gro inwestycji i duże miasta rozwijają się dużo szybciej, dużo więcej szans jest tam dla młodych ludzi. Natomiast Szanse dla młodzieży z terenów wioskowych są dużo mniejsze i dużo bardziej ograniczone. I na sam koniec chciałem pozdrowić mieszkańców i mieszkanki Tucholi. Cieszę się ogromnie, że jestem tutaj w waszym ośrodku kultury i że mogę młodzieży trochę o tym Laosie opowiedzieć. I do tej pomarańczowej misuni wpadał ten ryż oczyszczony, a ja siedziałem sobie z panem Khmerem i próbowałem uciąć jakąś pogawędkę. Ono zostało bardzo szybko rozbite przez Francuzów, część przywódców uciekła do Tajlandii, część do Wietnamu i tam powstała taka partyzantka przy pomocy Wietminu, która w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku wróciła do Laosu. Ta partyzantka nazywała się Pathet Lao i rozpętała się wojna domowa, która trwała do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Wtedy władzę objęła Laotańska Partia Ludowo-Rewolucyjna, która do dziś rządzi tym krajem.